Pierwszy raz na targu staroci, kiedy jest tak zimno. Od rana zobaczymy, co się będzie działo. Ja już widzę, zobaczcie, że trochę ludzi jest, więc nie powinno być chyba tak najgorzej, aczkolwiek nie chcę zapeszać.
A ja sobie gram na gramofonie, trali tralalala, trali tralalala.
O, jakaś reklama. A i komiksy. Stare magazyny film. Z 78. Taką torbę znalazłem z płytami i już ją przeglądamy. Zobacz, jest dla ciebie, mamo. Córka jest ze mną i... O, Young Boy. A. Kurde, nie znam tego. Zobaczymy. Powyciągałem te rapsy, zobaczymy, co to jest w ogóle. No. Budys.
Sonus. Jakieś rapsy. No i tyle. Zobaczcie. Kiedyś się zbierało puszki Pepsi. Och, jaki to był pożądany napój. O, na wybory się wybierasz?
Już za późno.
Już za późno.
W maju będą.
W maju. Też są obwodowe komisje? Do lokalu, tak, wyborczego. Bambino. Stare gazety. Który rok?
38.
38. Przedwojenne. To chyba nie są przedwojenne. A, komputerowe, entery.
Wyjeżdżam zawsze i tak mam regularny sen.
Aerobik po czesku. No pięknie.
5:30. Ja nie wiem, nie pamiętam.
Ktoś tu z boku gra ostro muzą.
Ale chyba piłem, bo...
O, patrzcie. Emanuel jest. Zobaczymy, w jakim stanie, bo to może być ciekawe. Madonna nawet. Zimno jak diabli dzisiaj.
Już chyba jakieś pomieszane niemieckie rzeczy z polskimi. Uff. Ten soundtrack z Emanuel, który odłożyłem, jak widzieliście, nie wziąłem, bo nie było go w środku. Była jakaś płyta Urszuli Sipińskiej z polskich nagrań, więc to nie było sensu brać. Sami wiecie dlaczego. DVD. Idziemy dalej. A ja wam pokażę, co jest u Kazia. Boney M, Boney M. Francuskie wydanie Indiana Jones. Specjalnie dzisiaj nie brałem kasy, bo bym tutaj sporo mógł zostawić. A tak to mam za zadanie jeszcze poszukać czegoś tanio. Aczkolwiek te ceny są tu całkiem przyzwoite, jak widzicie. Taki Artur jest za stówkę. Chyba to dobra cena. W stanie naprawdę świetnym. Pokrywa też w bardzo dobrym stanie. No i z instrukcją nawet, więc jest kompletny. Brakuje tylko igły. Dobra cena stówka, uważam. Dajcie znać w komentarzu, jak wy sądzicie. Nawet trochę sprzętu dzisiaj jest.
A potem pojechałem do Pieprzyka zatankować, a tam raport był. Zatankowałem 10 minut, pół dobyliśmy.
Sanyo.
Kiedyś nie wiem, czy pamiętasz, mam kask Schuberta, nowy,
Jakieś płytki, Krzysztof Cugowski. Serwus kochani, małe wyjaśnienie, ostatnio dość rzadko nagrywałem, dlatego że <laughs> miałem takie chorobowe kombo, dopadło mnie parę takich tematów chorobowych, więc musiałem sobie przez prawie 2 tygodnie dać spokój z nagrywaniem. No ale już wróciłem do żywych, już się lepiej czuję, więc oczywiście przypominam, subskrybujcie, komentujcie, oczywiście też słuchajcie Radia Bemowo w każdy wtorek od 16 do 18. Ostatnio trochę w kratkę były te audycje i kilka następnych też może być tak, że będą playlisty z racji, no, że muszę sobie porobić jakieś tam odpowiednie badania dodatkowe, więc no niestety, ale nie zapominajcie także o audycji, więc za chwilę Wam pokażę, co dziś kupiłem, a co takiego, no przede wszystkim jedno wyjaśnienie. Postanowiłem dziś na targu staroci być jak taki typowy Janusz biznesu i nie zachwycać się cenami, ale raczej szukać okazji, tak jak to było na początku kanału. I myślę, że mi się chyba udało. Zaraz Wam pokażę te płyty. No a na końcu też powiem, ile za to wszystko zapłaciłem. Trochę może będziecie zaskoczeni, bo taki rozstrzał, jeśli chodzi o gatunki muzyczne, jest dość spory. Tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak pokazać Wam dzisiejsze zakupy. Pierwsza rzecz to, jak widzieliście na materiale, odkładałem tą płytę Dada. Nie wiedziałem, co to jest. Jest to reggae. Płyta z 87 roku, zespół powstał w 86 w Warszawie, w 85 już nie istniał. No cóż, wydali tylko to wydawnictwo. Nie jestem jakimś wielkim fanem reggae, ale uważam, że No to może być dość ciekawe wydawnictwo. Zresztą dość chyba też za chwilę będzie rzadkie. Obecnie jeszcze można je gdzieś dostać, sprawdzałem w internecie, ale z takimi płytami zauważyłem, które zostały wydane tylko raz i później nie wrócono do ich reedycji, no to z latami coraz jest trudniej, jeśli chodzi o zdobycie, no i też o rosnące ceny, więc tutaj sprawdzimy, jak to brzmi. Płyta jest w dobrym stanie, bo sprawdzałem, jak ją odłożyłem. No co tu więcej mówić, no. Muszę to sprawdzić i zobaczymy, czy mi to siądzie muzycznie, czy mi nie siądzie. Fanem, tak jak wspominałem, reggae nie jestem, aczkolwiek nieraz może zdarzy się taka okazja, że chętnie sobie to wrzucę jeszcze raz gdzieś na talerz. A jak nie, to niech sobie czeka na dobry czas na półce. Zresztą no, powiem Wam ceny na końcu, to też sami zdecydujecie w komentarzach, że i dacie swoją opinię, czy faktycznie to nie były jakieś złe zakupy chyba. Kolejna rzecz to jest, moi drodzy, Quasi Total, Włodzimierz Pawlik, czyli Włodek Pawlik dziś już. Płyta z roku Pol Jazz na pewno, ale z którego roku? To jest chyba też 87. Płyta w ogóle w świetnym stanie. Chyba 87, nie chcę Was kłamać, ale płyta w świetnym stanie. To jest chyba drugi album Włodka Pawlika, polski zdobywca Grammy w kategorii jazz. No, co tu dużo mówić, no, kawał dobrej muzyki, na pewno. Leszek Kamiński, widzę realizacja. A tak, nagrania powstały, styczeń, październik, 87 rok. No cóż, cieszę się, że ta płyta do mnie trafiła. W ogóle powiem Wam szczerze, że nigdy wcześniej nie sprawdzałem, czy Włodek Pawlik wydał coś na winylu przed tam ostatnim czasy. I z tych nowych to chyba tak, ale nie śledziłem też bardzo, a to mnie po prostu absolutnie zaskoczyło dziś, dlatego że no kurczę, to jest płyta jeszcze sprzed jego tej super, hiper wielkiej jazzowej kariery. Płyta na pewno jest dostępna, bo ją widziałem też na kilku portalach aukcyjnych. Ona nie jest relatywnie jakoś bardzo droga jeszcze, więc naprawdę jest to, uważam, smaczny kąsek, żeby mieć w swojej kolekcji, szczególnie jeśli się lubi jazz, a pora zimowa się zbliża, więc jazz chyba bardzo dobrze zimą wchodzi, no, aczkolwiek mnie tak wchodzi dobrze zimą, więc ta płyta na pewno kilkukrotnie zagości u mnie na gramofonie, więc super.
I ostatnia rzecz, no tutaj to już jest w ogóle żonglerka konwencją muzyczną. Na pewno też na początku materiału jedną z płyt tego artysty odkładałem na bok. No i na jedną się zdecydowałem. Płyta nowa, Mint. Podwójny album chyba nawet, tak jak czuję. Never Broke Again, I Young Boy 2. Trap Rap, Gangsta Rap. Płyta stosunkowo młoda, bo wydana w 2000, moi drodzy, 21 roku. Made in Czech Republic, Atlantic. No cóż, lubię rapsy. Te jakieś kurcze współczesne trochę mniej, ale sprawdzę to sobie, bo ten pan miał kilka takich płyt. Ja sobie po prostu na chybił trafił zdecydowałem o jednej, żeby sprawdzić. A za całość, moi drodzy, zapłaciłem 120 zł, więc taki Janusz naprawdę. Jak widzieliście na materiale, nawet u Kazika były super, hiper płyty, ale dziś stwierdziłem, że nie odpuszczam. Szukam płyt w torbach i w kartonach. No i takie trzy właśnie kąski sobie dziś sprezentowałem. A jak będzie na następnych targach, no to już musicie śledzić moje kolejne odcinki, a tymczasem cześć, trzymajcie się, pa pa.